Mówiąc krótko, nie ma nikogo rozsądnego w Polsce, kto miał serce po stronie Izraela dzisiaj. Opcja prorosyjska zaciera rączki, bo wystarczyło nic nie robić, żeby tam nazbierać, mówię, takich różnych argumentów do koszyka i na tym się żywi, tylko to nie są ludzie, którym życzymy sukcesu politycznego, ponieważ oni robią, jak mówię, tę swoją politykę, ta tak zwana prawica narodowa, po to, no żeby Polską rządziła Rosja, nic więcej. To, co oni pieprzą z jakąś opcją propolską, to tylko, wiecie, najgłupszy idiota może z ich kręgu tak naprawdę wierzyć w to, że tu Polska nie będąca w żadnym układzie międzynarodowym, to może wszystkim grać na nosie. No nie może i miejmy tego smutną świadomość. A ja tak sobie zadam takie pytanie, bo niejednokrotnie Grzegorz Braun i tam inni z tej strony tacy mądrale często podkreślają, że tam pan Netanyahu i inne ważne osoby często jeżdżą do Moskwy, tam taka, powiedzmy sobie, częste kontakty dyplomatyczne są. I powiedzmy sobie tak, a jaką mamy gwarancję alternatywnie, bo oni jednocześnie mówią, że jak będziemy z Ameryką się trzymać, to nas Żydzi zjedzą. A jaką mamy gwarancję, że skoro taka jest zażyłość pomiędzy Tel Awiwem a Moskwą, że jeżeli będziemy, że tak powiem, już oddani w ręce Matiuszki Rosji, to nas nie dosięgną roszczenia żydowskie. No przecież to sam Grzegorz Braun jeszcze niedawno mówił, że to kondominium niemiecko-rosyjskie pod żydowskim nadzorem. No jeżeli tam Niemcy odpadną i to będzie kondominium rosyjskie, a no to już też pod żydowskim nadzorem może być. No i tego się trzymajmy i nie wiem dlaczego tu jakaś alternatywa, że Stany Zjednoczone teraz Żydzi zjedzą, a Rosja to niby nie. A dlaczego niby nie? Ja uważam, że to jest równie realne i myślę sobie, że jeszcze może być jeszcze realniejsze, bo powiedzmy wielu oligarchów z ekipy Putina ma stosowne pochodzenie. A może napisałby pan książkę, receptę na dobre polskie jutro, coś dla młodszego pokolenia, żeby wyciągali wnioski? Proszę państwa, nie. Jak mówię, ja jeszcze nie mam takiego, ja wiem, co jest złego, jakie były popełniane błędy. I wiem, jak ja popełniłem błędy. Moim błędem największym było to, że gdy związałem się z ONR-em, z Ruchem Narodowym, no to było 2010-2011 rok, no prawie 10 lat temu. To ja już miałem 40 parę lat wtedy, a to byli młodzi ludzie, dwudziestoparoletni. Ja w nich zauważyłem wielką szansę, wielką wiarę, wielką siłę, wielką ideowość. I niestety się rozczarowałem. Ja myślałem, że nareszcie wyrosło pokolenie nieskażone komuną, czujące ducha polskości, bez kompleksów, które poprowadzi Polaków do lepszej przyszłości. Ale w takiej obróbce politycznej, organizacyjnej okazało się, że to kolejny słomiany zapał, że to chodzenie w koszulkach patriotycznych i koniec, kropka, że tam szacunku dla starszych nie ma, że tam jakiejś refleksji nie ma, że Dmowskiego gówno znają, a o nim gadają. Powiem szczerze, to było moje wielkie rozczarowanie. I przede wszystkim musiałbym napisać o moim strasznym rozczarowaniu najmłodszym pokoleniem Polaków. I naprawdę nie wiem, co zrobić, żeby oni przestali być tacy kapryśni jak gimnazjalistki. Zawierzenie takim gwiazdom sezonu przy okazjach politycznych. Byle kto się pojawi, coś tam naszczeka w internecie i oni już są w nim zakochani. I potem się okazuje, że tacy młodzi ludzie przychodzą i mówią mi, skąd pan się wziął? Ja mówię, jak ja się wziąłem na tych akcjach ulicznych, to ty chłopcze jeszcze srałeś w gacie. A oni stają i mówią, co pan zrobił, że pan to mówi? To ja nic nie mówię. Bo wiecie co, nie warto mówić, bo to tak jak z Janem Olszewskim. Małpa nie jest w stanie mnie obrazić. Ja tam sobie żadnych zasług nie przypisuję, broń Boże. Ale gdyby przynajmniej połowa takich różnych wydarzeń, w których ja uczestniczyłem, no, które kończyły się tam sądem, różnymi innymi przykładami. Co pan sądzi o napisaniu książki o historii Marszu Niepodległości widzianej z pana perspektywy? No ja myślałem sobie, że warto by było napisać, powiedzmy sobie, coś takiego, dlaczego po raz kolejny nie udało się w Polsce zrobić partii takiej narodowej, prawicowej. Dlaczego po raz kolejny? No bo tych prób było już kilka, a no takie różne efemerydy, no, pana Tejkowskiego, różnych takich liderów jednoosobowych w latach 90., potem epizod Ligi Polskich Rodzin i losy przywódcy tego interesu, pana Giertycha, obserwujemy. No i po raz kolejny to się nie udało. Tylko powiem tak, nie chciałbym pisać książki, która powiedzmy będzie wyłącznie analizą kolejnej klęski narodu polskiego. Nie jest tam do niczego potrzebne. Wątpię, czy ktoś by z tego wyciągnął wnioski. No ja po prostu zadałem sobie pytanie, no bo przez 30 lat śledzę tę historię na prawicy polskiej i dochodzę do prostego wniosku, do którego dojdzie każdy z Państwa. No, jeżeli przeprowadza się pewną operację technologiczną, powtarzając te same czynności przy użyciu tych samych materiałów i narzędzi, i będziemy oczekiwać, że po raz kolejny, gdy zrobimy dokładnie tak samo, będziemy mieli inny efekt, no to po prostu żyjemy w świecie ułudy. Nie, jak się cały czas powtarza te same błędy, to nie będzie w końcu kolejny sukces. Czy ja napiszę o tym książkę? Ja musiałem napisać po nazwisku o wielu osobach, tylko pisanie po nazwisku powoduje to, że Z kolei to ja też nie bardzo bym chciał ludzi, na których kiedyś liczyłem i stawiałem, w końcu obsmarować tak bezwzględnie, jak oni mają wobec mnie takie, nie mają takich oporów. Ja jednak mam, no powiedzmy sobie, to świadczy jednak o czymś tam świadczy, niech każdy sobie powie o czym. No, jeżeli ktoś potrafi najpierw zaprzągł ten nieszczęsny ruch narodowy, schołdował Kukizowi, teraz Braunowi jeszcze, a mnie nazywają zdrajcą, no to moi drodzy, to chyba ja nie muszę komentować. Sami sobie wyciągniecie wnioski. Myślę, że powinna być jakaś pozycja, która by była takim credo programowym nowoczesnej prawicy, takiej patriotycznej, niepodległościowej dla Polski. Coś takiego powinno być, ale ja powiem szczerze, jeszcze nie mam takiej syntezy myśli, żeby ją przelać na papier w tym momencie jako taki plan dla Polski na jutro. No bo wiecie dobrze, wystarczy tych przywódców prawicy narodowej pokazać zwykłemu człowiekowi na ulicy, to wiadomo, że na nich nie zagłosuje. No i tyle w temacie. I tu nie trzeba słuchać ich tych wymądrzeń w internecie, tych zwłaszcza co tak o mnie mają dużo do powiedzenia, a sami nie potrafią zadbać o higienę osobistą, co oni są prawdziwi Polacy, prawda, a pracują w samorządzie zarządzanym przez Platformę Obywatelską, ich tam trzymają mimo tych antysemickich wybryków, które niejednokrotnie były w sądzie. Także to każdy wie, jak to jest.